Witam Państwa bardzo serdecznie we wtorek dwudziestego drugiego listopada. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat dotyczący inwestowania pasywnego. Jest to temat niezwykle interesujący i ciekawy, gdyż część osób zastanawia się, czy w ogóle takie inwestowanie ma jeszcze sens w dwudziestym pierwszym wieku. Także o tym będę chciał rozmawiać z moim wyjątkowym gościem, Artur Wiśniewski, Stockbroker kropka p l. Witaj, Arturze.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Jak zapewne słyszysz, Arturze, tak jak i Państwo słyszą, tam za mną gdzieś w tle słychać helikopter, bo zaraz lecimy na mecz reprezentacji Polski, który już niebawem będzie o godzinie siedemnastej. No, trzymamy oczywiście wszyscy kciuki za polską reprezentację. A tymczasem Ty mi powiedz, Arturze, czy ma sens inwestowanie pasywne w dwudziestym pierwszym wieku, gdy mamy taki dynamiczny rynek kapitałowy?
Inwestowanie pasywne wydaje się, że jest ogólnie bezsensowne, bo jest czymś, co jest na pewno bardzo nudne, a przynajmniej powinno być nudne i może się wydawać bez sensu z tego względu, że kiedy chcemy inwestować, zwłaszcza kiedy, kiedy jesteśmy na początku swojej drogi z inwestowaniem, chcemy zainwesto-, chcemy zarabiać jak najwięcej, jak najszybciej, podczas gdy inwestując pasywnie w sposób taki nudny, możemy liczyć na co najmniej, nie wiem, co, co najwyżej pięćdziesiąt procent rocznie, więc dla wielu osób może to być niesatysfakcjonujące. Natomiast jeżeli mówimy o inwestowaniu w dwudziestym pierwszym wieku, to warto zwrócić uwagę na to, że w dwudziestym pierwszym wieku żyjemy coraz szybciej, mamy mniej czasu dla siebie i na różne rzeczy, a zwłaszcza na inwestowanie. Poświęcamy czas na wiele różnych rzeczy, jest bardzo wiele elementów, które nas w życiu rozprasza i to powoduje, że chcąc inwestować w sposób aktywny, który wydaje nam się intuicyjnie najbardziej słuszny, no bo trzeba kupić tanio i sprzedać drogo, to to inwestowanie aktywne jest chyba coraz bardziej trudne, bo skoro mamy mało czasu na to inwestowanie, to te wyniki mogą nie być bardzo dobre. Zresztą dane z rynków zagranicznych pokazują, na przykład dane z rynku amerykańskiego, że inwestorzy w długim terminie, przeciętny inwestor uzyskuje wynik gorszy, niż gdyby inwestował w sposób pasywny. Nie mówię tu już nawet o inwestorach, którzy inwestują z wykorzystaniem dźwigni w sposób bardziej krótkoterminowy, czyli wybitnie aktywny. I no tutaj większość, co, co, co też pokazują dane z, od brokerów, większość, około osiemdziesiąt procent klientów traci pieniądze. Więc konkluzja jest taka, że w większości przypadków lepiej jest po prostu skupić się na swojej pracy, pasjach czy rodzinie, jako że mamy, jako że po ogarnięciu tych różnych ważnych obszarów w naszym życiu zostaje nam już niewiele czasu, inwestować w sposób pasywny, czyli taki, który nie wymaga od nas wiele wysiłku i czasu.
A powiedz mi, Arturze, czy nie jest trochę tak, że inwestowanie pasywne też trochę zyskało oczywiście zainteresowanie różnego rodzaju właśnie traderów, czy inwestorów właściwie można by rzec, dlatego właśnie, że inwestowanie aktywne bardzo szybko daje nam informację, czy zrobiliśmy coś dobrze, czy źle. I tak naprawdę inwestując pasywnie, my to trochę rozciągamy w czasie, ale czy to oznacza, że to robimy dobrze? Innymi słowy, nawiążę trochę do historii. Czy jeżeli byśmy w, historycznie na przykład no, zainwestowali w jakąś, dajmy na to, spółkę, czy też branżę, która nie do końca sobie dobrze poradziła, jak pokazała historia, to czy generalnie inwestowanie pasywne w takie aktywo, czy po prostu też nie byłoby błędem i w tym momencie nie ma znaczenia, czy to jest aktywne, czy pasywne? Z tym, że przy aktywnym inwestowaniu szybciej się zorientujemy, że zrobiliśmy coś źle.
Można tak powiedzieć z jednej strony, że inwestując aktywnie, szybciej dowiemy się o tym, jakie mankamenty ma nasza strategia, ponieważ rynek szybciej weryfikuje, ale pod jednym warunkiem, że mamy na myśli inwestowanie aktywne w krótkim terminie, ponieważ inwestować w długim terminie jest, no, też można, więc ta ewentualna lekcja też, też będzie bardziej rozciągnięta w czasie. Czy w takim razie to inwestowanie krótkoterminowe jest lepsze, ponieważ my szybciej tą lekcję odrobimy? Wyda- wydaje się to być może logiczne, ale jednak im krótszy termin, to prawda jest taka, że tym większą rolę grają emocje i tym trudniej jest, trudniej jest nam inwestować w sposób taki rozsądny, trzymać się planu. I też umówmy się, mało kto, zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o day tradingu, mało kto ma czas na to, żeby inwestować w tak intensywny sposób, żeby cały dzień siedzieć przed ekranami albo poświęcać na to kilka godzin w ciągu dnia. Być może jest to możliwe na początku okresu naszej, na, na naszej przygody z inwestowaniem, być może kiedy jesteśmy jeszcze w okresie edukacji albo dopiero wchodzimy na rynek pracy i mamy być może trochę więcej czasu, ale to jest prawdopodobnie ostatni moment, kiedy będziemy mieli co do zasady w większości przypadków możliwość poświęcić odpowiednią ilość czasu. Natomiast inna rzecz, ja też nie chciałbym mówić, że inwestowanie aktywne w ogóle nie jest dobrym pomysłem i należałoby je przekreślić. Ja sam mam również w portfelu część aktywną. Co więcej, przez wiele lat inwestowałem wyłącznie aktywnie i u mnie przechodzenie od części aktywnej do pasywnej to był proces. Po prostu wraz z upływem czasu dostrzegałem pewne mankamenty swojej strategii aktywnej i zaczynałem czuć potrzebę, aby było tam też miejsce na taką część pasywną, gdzie mam stałą ekspozycję na rynek akcji no, w sposób permanentny. I to jest proces, więc to przechodzenie od części aktywnej do pasywnej odbywa się systematycznie. Jeszcze jakiś czas temu część aktywna w moim przypadku stanowiła większość portfela. Obecnie to już jest dużo bardziej zrównoważone, a wraz z upływem czasu myślę, że też ta część pasywna będzie stanowiła większość. Tak jak mówię, warto też mieć tą część pasywną, być może jak ktoś jest nadaktywny i ma zbyt dużo czasu, też choćby po to, żeby móc się gdzieś, mówiąc kolokwialnie, wyszumieć, żeby tą istotną część pieniędzy swoich oszczędności inwestować w sposób bardziej bezpieczny, zdywersyfikowany, gdzie mniej ryzykujemy, ale żeby mieć taki swój bufor bezpieczeństwa, taki bufor, gdzie możemy dawać upust swoim pomysłom, aby no, po prostu mieć to w jakiś sposób zrównoważone.
Proszę Arturze, w, jak inwestować właśnie w sposób pasywny? Bo też wiemy, że inwestowanie inwestowaniu nie jest równe. W jaki sposób znaleźć te instrumenty, które faktycznie można stwierdzić, one mają potencjał, by zyskiwać na wartości i w tym momencie takie inwestowanie pasywne po prostu ma sens.
Jeżeli byśmy chcieli inwestować w sposób pasywny, to jest to w zasadzie, w zasadzie bardzo proste. Jak najmniej instrumentów, to jest zasada numer jeden, aby mieć portfel złożony, kompletny portfel E T F-ów, portfel pasywny, wystarczy nam tak naprawdę jeden E T F. Może to być oczywiście portfel złożony z jednego instrumentu na akcje, czyli E T F na globalnie zdywersyfikowany portfel akcyjny, albo to może być na przykład E T F tak zwany multi-asset, gdzie mamy trochę akcji, trochę obligacji, w zależności od tego, czy chcemy, aby ta zmienność była większa, czy mniejsza, czy chcemy, aby długoterminowa stopa zwrotu oczekiwana była wyższa, ale też wiązało się to z wyższym ryzykiem, czyli zmiennością, czy żeby to było, czy żeby to było, czy żeby ta zmienność była mniejsza. Słyszę, że helikopter znowu kołuje, także ja również przygotowuję się na, na mundial i, i też swój helikopter niedługo będę uruchamiał. A wracając do tematu, do głównego wątku, jeżeli chcielibyśmy wybrać taki konkretny E T F na globalne akcje, ale nawet też inny, jeżeli chcielibyśmy inwestować z wykorzystaniem E T F-ów w sposób aktywny, warto zwracać uwagę w pierwszej kolejności na taką prozaiczną rzecz jak poziom aktywów, ponieważ poziom aktywów bardzo często wyznacza nam to, czy dany E T F będzie dostępny u naszego brokera. Dotyczy to zwłaszcza polskich brokerów, gdzie ten wybór jest nieco węższy. To, na co warto też zwrócić uwagę, to jest poziom kosztów. Bardzo popularnym wskaźnikiem jest Total Expense Ratio, który nam pokazuje całkowite koszty w skali roku, które E T F pobiera.
Warto też zwracać uwagę na wskaźnik tracking difference, czyli różnicę odwzorowania, czyli różnicę pomiędzy wynikiem indeksu oraz wynikiem benchmarku. Na pewno warto zwrócić uwagę na wybór jednostki inwestycyjnej. Zasadniczo są dwa rodzaje. Jednostki, które wypłacają nam dywidendy, albo takie dywidend nie wypłacają. Jeżeli jesteśmy na akumulacji majątku, jeżeli jesteśmy osobami młodymi, jesteśmy na etapie oszczędzania, a nie konsumowania majątku, to zdecydowanie najbardziej fortunne są te E T F-y, które dywidendy akumulują i nam ich nie wypłacają, tylko to, co miałyby nam wypłacić, dodają do wartości rachunku funduszu.
A powiedz proszę, jak wygląda Twój portfel taki pasywny?
Mój portfel składa się z dwóch takich zasadniczych części. Pierwsza to poduszka finansowa, którą ja akurat buduję z obligacji indeksowanych inflacją. Druga część to część taka stricte inwestycyjna i to jest część, w której ja inwestuję w zasadzie w, wyłącznie w akcje albo prawie wyłącznie w akcje. Dlaczego? Ta część bezpieczna, czyli ta część zwana poduszką fin-, poduszką bezpieczeństwa jest na tyle duża, że daje mi nadzieję na to, znaczy daje mi pewność tego, że gdybym nawet, gdyby moje życie zawodowe się posypało, mówiąc kolokwialnie, to przez kilka lat będę miał z czego pokrywać swoje koszty. I to jest coś, co daje mi takie poczucie bezpieczeństwa, że mogę więcej zaryzykować, inwestując w tej części zasadniczej. I tam faktycznie skupiam się głównie na akcjach. Jak w-, i, i, i są to, można powiedzieć, jak wspominałem, mam dwie strategie. Jest część pasywna, ale jest też część aktywna. W części pasywnej inwestuję w globalnie zdywersyfikowane E T F-y na akcje, a w części aktywnej różne pomysły realizuję, głównie w oparciu o spekulację długoterminową na akcjach na G P W, ale również z wykorzystaniem E T F-ów sektorowych lub innych, które mają dość wyraźne trendy, mają większą zmienność, więc kiedy rynek rośnie, one rośną, rosną mocno, a kiedy rynek spada, one potrafią jeszcze mocniej spadać, czyli to jest coś, co przy trend followingu się bardzo przydaje. I ja tą strategię realizuję w pierwszej kolejności na swoich rachunkach I K E i I K Z E, dzięki którym możemy oszczędzać na podatkach. Jeżeli limity wpłat do rachunków I K E i I K Z E są zbyt niskie, to można wykorzystać, można nadwyżki inwestować na tych tak zwanych rachunkach zwykłych, czyli po prostu zwyczajnie opodatkowanych. I również ja tak robię. Po wypełnieniu, e, po brzegi rachunków I K E i I K Z E, nadwyżki inwestuję przez rachunki zwykłe.
Czyli Twoim głównym punktem odniesienia jest po prostu giełda.
Tak, jak najbardziej. Mam trochę tak zwanego złota papierowego, czyli też w formie, e, instrumentów notowanych na giełdzie, ale takim główną, taką główną częścią zdecydowanie jest rynek akcji, czyli można uprościć mówiąc giełda.
W najbliższym czasie, to jest dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego listopada, odbędzie się konferencja Pasywna Rewolucja. Czego tam możemy się dowiedzieć?
Słysząc pasywna rewolucja, pewnie od razu pierwsze skojarzenie, które nam przychodzi, inwestowanie pasywne. Tak, będzie tam o inwestowaniu pasywnym, ale nie tylko. Pojęcie pasywna rewolucja odnosi się do tego, co wydarzyło się na rynku w Stanach Zjednoczonych. Tam na rynku funduszy inwestycyjnych doszło właśnie do pasywnej rewolucji, pojawiły się fundusze indeksowe i fundusze E T F, które zaczęły zbierać tak duże aktywa, że obecnie zaczynają one przewyższać aktywa w tych klasycznych funduszy aktywnie zarządzanych. Wszystko za sprawą tego, że są one po prostu dużo tańsze i więcej pieniędzy zostaje w kieszeni inwestorów. Ale w te E T F-y czy fundusze indeksowe można inwestować oczywiście pasywnie, po to zostały stworzone, w takim celu zostały stworzone, ale równie dobrze można też w nie inwestować w sposób aktywny i to też będziemy chcieli pokazać na konferencji. Będziemy mówić nie tylko o tym, czym są E T F-y i fundusze indeksowe, ale także w jaki sposób inwestować w nie w sposób pasywny, ale też aktywny, a także będziemy pokazywać, jakie są aktualne trendy na rynku funduszy pasywnie zarządzanych.
Części osób wydaje się po prostu, że inwestowanie pasywne polega na zwykłym po prostu kupowaniu co jakiś czas danego aktywa. Czy faktycznie tak wygląda, czy musi być spełnione dużo więcej czynników?
Tak, jak najbardziej. Serdecznie polecam książkę Just Keep Buying. Przeważnie jest tak, że kiedy jesteśmy na jakimś, pracujemy na, na przykład na etacie, czyli bardzo typowa sytuacja, no to osiągamy jakieś przychody co miesiąc, albo jeśli nawet nie jest to etat, to bardzo często są to jakieś przychody regularne. Więc bardzo często z tej każdej pensji możemy trochę odłożyć, więc czymś bardzo naturalnym jest to, że okresowo pojawiają się w naszej kieszeni oszczędności, więc aż prosi się, aby inwestować w taki sposób, aby dokonywać regularnych wpłat. Jeżeli ktoś ma inną sytuację zawodową i pojawiają mu się oszczędności od czasu do czasu, no to tej regularności oczywiście nie będzie, ale ta regularność bardzo pomaga na pewno w kontekście takim behawioralnym, ponieważ taka obawa, którą zawsze mamy, kiedy chcemy zacząć inwestowanie, jest taka, że stracimy. Boimy się, że kupimy na górce akurat i nasze inwestycje posypią się, spadną o kilkadziesiąt procent i będziemy latami wychodzić do poziomu wyjściowego. I na to, na ten problem, czy na tą obawę są w zasadzie tylko dwa rozwiązania. Pierwszy, nie inwestować wszystkiego w akcje, ale mieć w portfelu różne klasy aktywów, również obligacje, a może na przykład złoto lub kryptowaluty w jakiejś tam niewielkiej ilości.
Natomiast druga rzecz, to co możemy zrobić, to właśnie, jeżeli mamy większy kapitał, podzielić go na kilka części i zainwestować go w sposób rozłożony w czasie. Lub jeżeli po prostu chcemy odkładać systematycznie oszczędności, czyli to, o czym przed chwilą mówiłem, to jest to również pomysł na to, żeby uniknąć sytuacji, że zainwestujemy całość na szczycie. Oczywiście, jeżeli to nie pomaga i nadal ten stres jest zbyt duży, zawsze warto zadać sobie pytanie, ile ja jestem skłonny odkładać, bo być może jest tak, że ten stres się pojawia z tego względu, że ja miałbym inwestować więcej pieniędzy niż jestem skłonny, niż mogę zaakceptować, że będą te pieniądze zamrożone albo wręcz mogę je stracić, więc pamiętajmy, że inwestujemy tylko nadwyżki finansowe, więc dostosowujmy kwoty inwestycji do naszej sytuacji finansowej, do tego, żebyśmy mogli po prostu spać spokojnie.
Jest to bardzo dobra rada na sam koniec naszej rozmowy, także Arturze, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Artur Wiśniewski, Stockbroker kropka p l był moim i Państwa gościem.
Dzięki wielkie.